Dla katolika post powinien być czymś normalnym. Przecież w piątki zamiast mięsa można jeść tyle smacznych rzeczy. Ryby, kanapki z serem, naleśniki, jajka. Tego jest naprawdę mnóstwo. Jednak zdarza się nam, że czasem o tym zapominamy, czy tłumaczymy sobie, że bez mięsa przecież nie da się żyć. W tym odcinku postaramy się Wam wyjaśnić, co, jak i dlaczego a propos postu. Czy warto go w ogóle przeżywać, jak go przeżywać? Bo najważniejsze jest to, że post dla samego postu przecież nie ma sensu.
Wprowadzając nas w tematykę odcinka, przybliżymy sobie dwa pojęcia: wstrzemięźliwość i post. Jak wszyscy wiecie, albo i też nie wiecie, wstrzemięźliwość jest to w miarę możliwości powstrzymywanie się od pokarmów mięsnych. Natomiast post jest to permanentny zakaz spożywania posiłków mięsnych. Przy czym możemy spożyć trzy posiłki, w tym jeden do syta.
Wiemy już, czym jest wstrzemięźliwość, a czym post. Przejdźmy teraz do tego, kiedy i kogo one obowiązują. Post, popularnie zwany postem ścisłym, obowiązuje zawsze w Środę Popielcową i Wielki Piątek Męki Pańskiej. Obejmuje wszystkie osoby od osiemnastego do sześćdziesiątego roku życia. Natomiast wstrzemięźliwość, czyli powstrzymanie się od wszystkiego, co z mięsem, obowiązuje każdego od czternastego roku życia w każdy piątek całego roku.
Podsumowując, post, Wielki Piątek i Środa Popielcowa osoby do sześćdziesiątego roku życia, natomiast wstrzemięźliwość każdy piątek osoby od czternastego roku życia.
Są piątki, podczas których nie zachowujemy, no nie musimy zachowywać wstrzemięźliwości wobec pokarmów mięsnych. Jakie są to piątki? To są piątki, podczas których wypada jakaś kościelna uroczystość. To znaczy na przykład Matki Bożej Zielnej piętnastego sierpnia, Świętej Bożej Rodzicielki, czyli Nowy Rok, Trzech Króli czy Wszystkich Świętych. Jeśli któraś z tych uroczystości wypada w piątek, wtedy zamiast tradycyjnie wspominać mękę Chrystusa na krzyżu, staramy się cieszyć i celebrować uroczystość, którego tego dnia przeżywamy. Dlatego też nie, nie musimy zachowywać wstrzemięźliwości wobec mięsa i pościć.
A co z Wigilią dwudziestego czwartego grudnia? Kościół w Polsce zachęca, aby tego dnia również powstrzymać się od pokarmów mięsnych z racji na szczególny dzień, jakim jest oczekiwanie na narodziny Jezusa Chrystusa.
Tak naprawdę w tym wszystkim nie jest najważniejsze niejedzenie mięsa. Najistotniejszą sprawą jest postawa naszego serca. No i swoim zachowaniem mamy to pokazać, na przykład poprzez modlitwę, dobry uczynek, wstrzemięźliwość, czy poprzez uśmiech. Wstrzemięźliwość polega na powstrzymaniu się lub ograniczeniu, bo wiadomo, w niektórych sytuacjach nie możemy całkowicie się powstrzymać. Dlatego osoby chore albo na przykład będące w podróży są zwolnione i Mogą uczcić ten dzień na przykład w inny sposób.
Szczegóły dotyczące postu znajdziecie wszyscy w kodeksie prawa kanonicznego, <laughs> bo przecież wszyscy macie go w domu. My sami musieliśmy długo się namęczyć w nim szperając, żeby wam to teraz wszystko wyjaśnić. Pamiętajcie, w poście nie chodzi o post dla samego postu. Musimy przyłożyć się, <laughs> żeby to było wspomnienie śmierci Jezusa, ten, ta nasza piątkowa wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych i nie tylko. Możemy ofiarować nasz post w czyjejś intencji, pomodlić się za kogoś w ten sposób. Być może łatwiej nam będzie się czegoś wyrzec. Bądźmy świadomymi katolikami i przeżywajmy nasz post z głową.